A w tym koopie w rolach głównych Mokebe, Makumba, Osama Omar Doesus trzeci oraz najważniejszy z nich
Vuẹn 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 ẹnyẹtuẹnwẹn vuẹn ugbem ugbem osas.
Czemu jak wyłączam armę, mi się włącza kurwa torenty? No ja pierdolę, ludzie. Jak tam? Widzę, że twojego brata jeszcze nie ma. Chyba robka w oczkach mu się zakleiła tak mocno, że nie może trafić do komputera.
Nie no co ty kurwa, opierdala coś w lodówce. Zdążył kurwa łańcuch zdjąć.
Tak? Poczułeś kiedyś motylki w brzuchu? A chcesz poczuć takiego fajnego metalowego?
A ty kurwa czułeś kiedyś motylka w brzuchu? Nie, a może w dupie, co?
Panowie, spokojnie, spokojnie. spokojnie.
Mikołaty, Tak, sorry, przerywając to naszą kłótnię dla beki. Znowu coś się z dupą kojarzy, co? Braciszek cię dzisiaj nie wyruchał, czy co, że znowu?
Chciałem powiedzieć, Maku, serdecznie pierdol się na ryj.
Też cię kocham, Rodo. Mua.
Wszyscy się, ko Wszyscy się kochają.
No.
Ale będę cię jebł.
No, widzisz? Kurwa gej, wiedziałem.
Ja pierdolę.
O ty kurwa!
Przyznał się! Moja waży sto pięćdziesiąt chyba.
No moja też pewnie sto pięćdziesiąt, coś takiego.
Kurwa, jak to zabrzmiało. Matiko mówić, moja waży sto pięćdziesiąt, moja być wielka.
Widzę, Rodo nazwał się Mokebe R D.
Tak, dokładnie.
Mokebe.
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 Y.
Y. Hello, Pigeon.
Pigeon.
Hello, Pigeon!
No i nagle jedziesz do Afryki, spotykasz jakiegoś czarnoskórego mówi, i on do ciebie mówi tak coś. Kaczyński, chuj.
Jebać PiS.
Jebać PiS, albo Ziobro ci kurwo jebana.
Najlepsze jest to-
Nie, Swój chłop. Maku, wbijaj, Nikowaty.
Poczekaj, ja coś robię bardzo ważnego w tym momencie.
Maku sprawdza literówki, kurwa, mu omum w w.
To nie jest takie proste, jak się wydaje. Ja muszę, bo nie da się kopii w klej zrobić w armii. Ja muszę, kurwa, patrzeć i pisać literka po literce.
A ja ci to mogę Ja ci to mogę powiedzieć.
Da się zrobić kopii w klej.
Jo, kurwo.
A nie W, W, U, B, U, B, O, S A S.
A tak, skrót, skrót, tak, skrót kluczowy, Ctrl V. Nie, nie działa.
Ten U B U B to jest chyba jego nazwisko.
Zaraz zobaczymy, jak będzie wbijał. <laughs> Pierdolę.
Ja nie mogę wbić, oj, to jest skap.
Próbuj. Dawaj, dasz radę, mów W W.
W, W, W. Amunicję, tłe. Już kurwa widzę, jak mnie Rodo będzie wołał po amunicję. W, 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 W.
Ej, U W W W W, a nie czemu W, U B U B, O S A S, obiad.
Kurwa, znowu piasek.
Mama mówiła, że dzisiaj będą kurwa kamyczki. Ej, Makumba.
Dzień dobry, moja być Mokebe, moja ojciec być Makumba, być królem wioski.
Ej! Stop, stop. Ja bym chciał złe zażalenie do Zeusa.
Co?
Makumba, Makumba.
Ja mu nie pozwalam mieć niku Makumba, bo ma część mojego niku, <laughs> kurwa, w sobie.
Nie pomyślał, kurwa, to teraz nie ma.
A może to ty jesteś przedrostkiem imienia Makumba?
O kurwa.
A?
Ja już widzę to w pracy. Gaspi do mnie idzie. Ej, Makumba! No i chuj, już nie mam ksywy Maku, tylko Makumba. I no i chuj, mam dupę.
Nie ma za co.
Pomalujemy cię czarną farbą i damy chłopakom na pożarcie.
Tak. Będziesz zawodowo zbierał bawełnę.
Będę cię jebu.
Niko, <laughs> kurwa, Niko, ty. Zawsze tylko jednym.
Ja w ogóle chciałem sobie...
Nikowaty, Nikowaty to się leczy.
A kurwa, ja przynajmniej nie rucham Jerzego.
<clears throat> Czekaj, czekaj.
Makumba, Makumba, Makumba skąd?
Kurwa, to z Mandelem taki głos zrobić.
Mój ojciec Makumba, być
Taki niższy musisz zrobić.
Strzelamy.
królem wioski.
Ja być wiedzieć, że to wszyscy być.
Ja być wiedzieć.
No coś w tym stylu.
Kurwa, czarny Joda.
Ja pierdolę.
Ja być wiedzieć.
Rower twój ukraść ja, ty nie wiedzieć, kamera zepsuta być.
O kurwa, rozjebał.
E, Gaspi, powiedzieć coś?
Mm.
No co?
Ja ci podpierdolić rower, ho ho!
Za mnie kurwa pizza jebana szmato, ho ho! Ten rower jest mój!
Jojo! Jo!
Pierdolone myszki Miki.
Ja jestem Nyga myszka Miki, ho ho!
Make me bitch.
To jest tak, to nie jest myszka Miki, tylko myszka Nigi.
To daj niższy głos w takim razie.
Ja ci rower podpierdolę, ho ho!
No i chuj, mam downa.
Myszka Miki z autyzmem. Pinga pobiera.
Osama Omar Desus trzy.
Ja pierdol, ja to widzę jak to będzie, nie? Te, omum, powiedz moje mnie poprawnie, omum, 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 no co? Zaszli nas.
O, dobra.
Ale niebieskie wdzianka.
A jakaś odprawa, cokolwiek?
Halo? Co?
Odprawa jakaś? Czy
Nyga?
No czekajcie, no kurwa, za zaczęliście biegać jak jakieś jebane kurwa małpy.
nie zakładamy oprawy?
Dobra, cicho, cicho, biały mówi. Nie wyrzucaj hełmu.
A co, to że biały to znaczy, że lepszy?
Jestem oficerem O N Z, więc zamknij pizdę.
A ja jestem czarny i co?
Jestem biały.
Nie jesteś biały.
Też jestem biały.
Debil.
A ja jestem czarny?
Musicie, jesteście siłami O N Z, więc pierwsze, nie strzelacie do, os-, do osób, które do was nie strzelały, nie podejmujecie kontaktu pierwsze, czekacie na ostrzał w waszą stronę.
Panie Biała, ja mam pytanko.
Tak, panie Czarny?
Bo ja, bo ja nie mogę wkładać magazynki do moja kamizelka piu piu.
Masz plecak.
To być mało.
Nie potrzebujesz dużo, jesteś siłą O N Z, nie będziesz strzelał.
A dobrze, a ja, ja chciałem wziąć dla mnie paczki dla mój kolega.
To weź paczki dla kolega i mało, i jest jeszcze tak jak samochód.
Dużo. A, no tak, samochód, brum, brum.
Maku, Maku.
Gaspi, weź mnie ulecz, bo coś obrażenia dostałem.
Panie, Nigo, tylko. Ja załadować tylko jedna skrzynka z piu piu, bo tylko możecie jedno załadować piu piu.
Ale naładowałeś pełną czy, czy zużytą?
No, ja rozumiem.
Ja nie wiedzieć, ja tylko sama się tam załadować, tamta co być.
Dobra.
O kurwa, granat! Granat!
Czemu wszyscy uciekać?
Kurwa, tylko ja?
Biały Biały nie żyć.
Białasa.
Ty też być czarny, też być głupi jak wójt. Robi to co my. O, ktoś póki trzeba. Można.
Ciężarówki.
To wyciągaj wózki.
Ale większy, mniejszy.
Kurwa, policja nie odbiera.
Taki, taki, no takich rozmiarów, ale cały metalowy, taki zielony.
Policja.
Jak czołg?
Nie, to nie, czołg ma gąsi, takie gąsienice, tak? To nie, to nie było to.
Nie mamy wódki.
To miało cztery koła i karabin na dachu.
On być przyjebany.
Taki jak ten czy większy?
Nie, taki inny, ale duży.
Duży?
Duży.
Do, do żółtych, do żółtych, czepaku.
A z- dałby pan radę mi na mapie zaznaczyć, gdzie pan to widział?
Nie. Ja nie jest, ja nie umieć mapa. Ja iść na oko. Pan widzi tam to drzewo?
Nie pokazuj mi Nie umiem palcem pokazywać jeszcze.
Tamte.
Jebać.
Tamte?
Tak, tamte.
To zmienić.
To pizdu dalej.
Jaka być numer Pizzeria, to być y, mebe mebe hub czy mebe mebe ed?
Daj mi chwilkę.
Dobra, dziękuję za informację.
A i uwaga, bo yy, tam ktoś mówi, że kiedyś moc się zawalić, a na mapa dalej jest.
Ty czekać, czekać. Jeszcze
Sieben, sieben.
A bo tam są dwa mosty.
Znaczy, yy, niby jest przejazd, yy, a go potem nie ma, więc trzeba uważać.
Y,
Dobrze, dziękować.
Dobrze.
Ty jeszcze raz ja pojeba.
Idź. Pan iść odebrać. Woda, żywność dla siebie.
Ja pierdzi. Sieben, sieben.
Pane, macie jeszcze jakaś woda?
Acht, neun.
Mamy jakieś woda?
No.
Panie, oczywiście, że mamy woda. Proszę, ja tu wyciągam woda.
Drei.
Proszę, tutaj woda dla pana.
Dziękować, dziękować. Ja jeszcze dla...
Nie ma za co.
Dziękować.
Chyba musieć iść w krzaki drugi raz.
Szajse, oni nie odbiera.
Ja chyba też muszę iść w krzaki.
Ostrzał, ostrzał, z wozu!
To było szybkie. Wszyscy zginęli?
Potwierdzić swój stan.
Teraz zginęli. I to było już kurwa szybkie.
Radio być Makumba?
Być Makumba.
Ja krwawić, ja mieć też duże problemy. Albo ja go uratować, albo... Albo boję śmierć. Ja tu taliba widzieć, ja tu taliba widzieć na plecach z R P G. Talib z R P G na plecach.
Bunga bunga.
Trzymać ogień, ja by przy ciężarówce.
Bunga bunga.
Uważaj, Mak.
O, nie, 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 ja już, ja już, ja już, ja tylko, ja nie wiem jak anulować, ja już się poddać, tylko anulować to tu.
Matiko, ty być kurwa ślepy.
ja już, Ja już wstaję, ja już wstaję. Ja już się poddawać.
Dobra, wszyscy ra- ranni do ciężarówki, wyjmować trupy z tych.
Bunga bunga. Ty tu zostać. Nic nie robić głupie.
Dobrze.
Dupa, ja was chroni.
Ja umierać powoli.
Gówno mnie to obchodzi.
Lekarstwo.
Mokebe do auta brum brum.
Stój! Osama.
Kurwa, no nie zauważyli tego, serio. I jeszcze raz zostaniesz moją dziwką.
Co jest?
On żyć mieć, tętno ci.
Nie strzelać, ja się bać. Ja nie dać mam. Kurwa, uff, łe, łe, łe. Wypidalaj od łe.
Błe, błe, błe.
Uwaga!
I mi nie umierać, ja cię tutaj...
Szefie, szefie, szefie.
Czego?
Ja znaleźć magiczna tuka, bum.
Ty mi to oddasz.
Ona jest pusta.
Nie, ja, ale ja znaleźć amunicję do turka, bum też.
Ja ci podawać morfina i krew, ty sieć.
Dobry.
Dobry.
Maku do mnie.
Jadę przodem, wykręcę.
Kolega mnie woła cię zaraz przyjść, a pan mieć tik-tak?
A co to tik-tak?
Daj mi mapę ustawić.
nie wiem, taki pan mi powiedział, że to być tik-tak.
Ale nie wiem, co to tik-tak.
Ja też nie wiedzieć, on mi powiedział, że to coś fajnego tik-tak być.
Ej.
Oni przyjechać, haha.
Co ty robić?
Słuchać szefa?
Nie być rozkazu wejść do wioski. Wy iść za mną. Pan tu rządzić?
A co to za mną?
Tak, ja tu rządzić.
Woda i jedzenie dla waszych ludzi.
A, dziękować, dziękować.
My je zaraz rozdać i wszystko będzie cacy.
Nie nie- Niebiescy rozdać wirus, podejdź tutaj jeepem tyłem.
Ej.
Ja posegregowałem medykamenty.
Dobra, biorę jeszcze.
Wam medykamentów.
Ja rozmawiać, ja wiedzieć angielski i... A, wy Zulu.
Dobra, to chyba wszyscy.
Ty mnie rozjebana ręce, jak ty to sobie to zrobisz?
Dobra, teraz jechać do tyłu.
Ja tutaj stać i nagle zaczęło boleć.
Jedzie, Jedzie jeszcze, jeszcze jedzie.
Jezu, ale żeby dwie ręce naraz złamać?
Dobrze, dobrze, stać, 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 stać.
A ja złamać ręce?
Tak, ty złamać ręce bardzo straszliwie.
To może wczoraj jak spaść z dach.
A, ty z takim czymś trzeba iść do lekarza, bo potem ręka odpaść w dupie.
Teraz tak, będziemy się cofać, czy będziemy jechać trasą, którą wyznaczyłem?
Pan potem posprzątaj ta krew, bo ponoć krew przyciąga złe byty odbyty zwierzęć Zulu, który nazywa cię oraz...
A pan to pojebani?
Co on kurwa robi?
Nie, ja być, ja się wychować w Zulu. Moja ojciec Makumba być królem wioski.
Panowie, Niebiescy pilnować ciężarówki, reszta obrona okrężna.
Pan, pan ma koledzy być flaga Nigeria, a pan to kto?
Ja, ja być Makumba.
Okej, okej. Tam kolegę chyba molestują.
Ja być złem. O Boże. Bo ogólnie ja być z U N, bo my nie wszyscy, my z cała Afryka być. Ja pracować w Nigerii, lecz ja być Zulu, ja się nazywać oryginalnie Makumba.
Ja rozumieć, niech pan sprawdzi resztę.
Rozumiem.
Wszyscy żyją? Wow! Co to było?
Jebana rasista.
My chyba uciekać stąd musimy.
Ty słyszysz tygrys?
Ja słyszę, kurwa pantera, nie wiem, twoja stara, ja się
Ja potrzebować worek na złotki, bo Mokebe tak być nie ma. Nie ma, do wozu wszyscy. Ja nie wchodzić do wozu, ja zostać przy
Do dowództwa trzeba to zgłosić.
Ty możesz zaraz do niego dołączyć.
Dobra, to ja biorę jego nieśmiertelnik.
Siućkaj pizda, Tempa chuj.
Ale ty, ma, Makumba przecież wozie być worki medyka.
Mój nieśmiertelnik. Tylko mój.
Ale nie ma.
Co on jeszcze miał?
Dobra, do wozu wszyscy.
On lornetkę miał!
A co my z nim zrobić?
Zostawić.
To ty będziesz płacić, dać mi dwieście złotych.
Dobra, potem ci dać.
O!
Albo będzie ruchane.
O! Chciałem ciało.
Ja prowadzę.
Dowódca, poproszę o aresztowanie naszego dowódca, jak my wróci do baza, on być chujowy i niekompetentny.
Tędy.
On nas co chwilę wpierdalać w kamień.
Ty mieć chujowa kierowca.
Mustafa, to ty dalej? Odbiór?
Mustafa?
Jaki Mustafa? Makumba mówi.
Przepraszam, nie ten kanał. Yy, Makumba, co żeś mówił jeszcze raz? Odbiór.
Prosić o aresztowanie nasz dowódca, jak my wrócić z misja. On idiota, on niekompetentny. On nas wbijać w drzewa i w ogóle nie umie.
Skarga zostanie napisana do wyższego dowództwa. Chyba to na razie wystarczy, odbiór.
Rozumie, dziękować.
Podjechać. Nasze auto brum bum bum.
Ja nie wiem, co tu się stało, bo nasze auto zaczęło jeździć przód, tył i wybuchło i chyba master, o master żyje, dobra. Ale my być ranni, bardzo ranni.
Dobiec do e, centrala, wóz nam wybuchł.
O, zajebiste informacje.
Makumba! Makumba!
Czekać, kurwa, ja tu ogarniać sam się.
Makumba, ty też być w niedobry stan?
Chodź, chodź, ty dobry? O kurwa, ty nie mieć połowa głowy.
Dobry. Fajnie! Mnie tu pieprzyło potężnie! Potężny wybuch!
Ja widzieć, ja widzieć.
No.
On być kurwa Nikowata, tego Matika idiota, on co chwilę w kamienia wpierdalać. Teraz do nich strzelać do siebie, co za kłopota.
Co on kurwa robi?
Mogę, Gaspi?
Nie.
Czemu wirus być żywy, nieżywy?
A w Matika mogę głowa strzelić?
Nie, już przeżyj to.
Dobrze. On tak nie powinien robić. To są polowy, ja to widzieć, ja to zgłosić, okej?
Głośno.
Bazia, Bazia?
Baza, odbiór.
U W W mamy dru...
To nam mówi przy radiu, odbiór.
Tu mówić W W W W W N W Team Osas.
Dobrze, panie Osas, o co chodzi, odbiór?
Nasz dowódca zabić mój kolega, ja to widzieć, ja się bać go.
Nasz dowódca odpierdalać, grzecznie mówiąc.
On do mnie celować.
Jak zabić twój kolegę, odbiór?
Mój kolega być ranna, a on strzelić karabina pompą głowa.
No normalnie odstrzelił kuleczką piu-piu.
Dowódca Matiko, proszę wytłumaczyć sytuację przez radio, odbiór.
Eee, ranny już nie żył.
On żył, ale ty go dobił.
Medyk sam mówił, żeby go dobić.
Medyk cały czas walczył o niego, to są oszczerstwa. Żądam dymisji! Dowódca grozić mi teraz z R P G.
Do...
Kurwa.
Dowództwo! Nie chcemy takiego dowódcy, dowódcy, który odstrzela nam ludzi. Odbiór.
Może my go zastrzelimy.
Żądamy nowego dowódcy, żądamy wolnego wyboru. Zrobimy głosowanie.
Wszyscy do wozów.
Prostytucja! Demokracja!
Komuna!
Chcę zwalić konia w miejscu publicznym przy dzieciach.
Komuna! Dobrze gada, nie wiem który, ale dobrze gada.
Mogę do żółta dołączyć. Nie, ty byś biała.
Wszyscy do wozów.
Żądam, żeby Mokebe dowódcą był. Dobrze gada, dobrze gada.
Każdy, kto nie wsiądzie do wozów, zostanie rozstrzelany.
Dowództwo! Zneutralizowaliśmy zagrożenie. Groził nam pod, podwójnie.
Czemu wy egzekucję na dowódca zrobić?
Bo nam groził. Kolejny raz. Kto zgłasza to do dowództwa? Czemu ja? Dowództwo tu Osama Omardusus trzeci.
Dowództwo do Osamy Omardesusa trzeciego, odbiór.
Otóż tu wystąpiła taka sytuacja, bo dowódca nam zagroził, że nas rozstrzela, więc my roz, w obronie własnej rozstrzeliliśmy go jako pierwsi. I żądamy wybrania nowego dowódcy.
Witam was już po Funny Moments. Zajmę wam tylko chwilę. Chcę wam przypomnieć o subskrypcji, komentarzach oraz polecaniu kanału. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja zabieram się za montowanie następnego koopa. Ocencie tego tutaj to arcydzieło i jutrzejszy film, który jest głównym koopem. Na razie, cześć i do widzenia.